Witam. Proszę Państwa, na co dzień wygląda to tak.
To czekaj, to troszkę dalej. Albo nie, dobra.
Jeszcze nie zgarnie? Nie, dobrze, no to słuchaj, no to, ale to przecież nie musisz mnie kręcić, bo my na razie dyskutujemy, no.
To bliżej.
Żeby to złapało.
To w lewo. To w drugie lewo. Moim zdaniem bomba.
No ale słuchaj, dla mnie nie, no możemy to zrobić z innego ujęcia, no nie uważasz, że tak będzie lepiej?
Nie, tak jest dobrze.
Ale no nie spierajmy się, ja bym powiedział, że możemy z tamtego.
Właśnie nie spieramy się i jest dobrze.
Aha, no to dobra. Dziś zdecydowanie nietypowo, bo człowiek, który na co dzień stoi za kamerą, dziś będzie przed kamerą. Piotr. Czytamy, bo lubimy.
Współpracując z Biblioteką Publiczną i jej dyrektorem Jerzym Misiurskim przy akcji Czytamy, bo lubimy, mam ten przywilej, że właściwie jako pierwszy mogę oglądać materiały nadesłane przez znakomitości, przez ludzi, którzy czytają swoje ulubione fragmenty i pod tym wpływem postanowiłem nieskromnie wprosić się do tego zacnego towarzystwa i przedstawić również fragment jednej z ulubionych moich książek, a jest to Bromba i inni Macieja Wojtyszko. Książka opisująca surrealistyczny świat zamieszkały przez dziwne postaci. Brombę, która wszystko mierzy, Glusia, Fikandera zakochanego w Malwince i pewnego młodego listonosza. Pciuch. Pciuch zamieszkuje czas. To znaczy, że można go zobaczyć tylko wtedy, kiedy się żyje kiedy indziej. Jeża na przykład możemy zobaczyć dziś. Pciucha wyłącznie jutro albo wczoraj. Dzieje się tak dlatego, że jest on szalenie szybkim, nowoczesnym stworzeniem. Wyprzedza nasze czasy dzięki własnemu napędowi rakietowemu. Pciuchów jest niewielu, około 30, a nasza historia opowiada o pewnym dzielnym, młodym pciuchu, który jest posiadaczem numeru 24. Tradycyjnie wszystkie pciuchy pracują na poczcie, ponieważ tam są najbardziej potrzebne. Także pciuch 24 był listonoszem od spóźnionych przesyłek.
Zdarza się, że do okienka na poczcie podbiega ktoś bardzo zmęczony od szybkiego biegu i woła od drzwi. Proszę pani, proszę pani, chciałbym szybko nadać wiadomość. Proszę bardzo, odpowiada pani w okienku. Tu jest blankiet na telegram super ekstra błyskawiczny. Na kiedy ma dojść wiadomość? Na wczoraj, śmieje się ten ktoś z zakłopotaniem. Zupełnie zapomniałem o imieninach ciotki Patrycji Trąbalskiej, Koszykowa 12, mieszkania 5. Na wczoraj? Pyta pani w okienku. Dobrze, zrobimy wszystko, co w naszej mocy. I wtedy do akcji naczelnik poczty wzywa Pciucha od specjalnych zadań. Pciuch 24 do mnie, mówi naczelnik. Słucham, panie naczelniku, melduje się Pciuch. Ale wcale go nie widać, bo zazwyczaj mówi z jutra, a nawet i z pojutrze. Proszę o doręczenie tych serdecznych życzeń. Na kiedy, panie naczelniku? Pyta Pciuch 24, który jest zawsze bardzo dokładny i zapisuje sobie wszystko w notesie. Zaraz, mruczy pan naczelnik. Dziś mamy wtorek, wczoraj poniedziałek. No, powiedzmy na zeszłą sobotę. Tak jest, odpowiada Pciuch. Dacie radę? Pyta naczelnik. Oczywiście, panie naczelniku, odpowiada niezłomny Pciuch 24 o napędzie rakietowym i recytuje z dumą. Dzięki swej najwyższej klasie Pciuch wędrować umie w czasie i niewielkie ma kłopoty, idąc z wtorku do soboty. A więc liczę na was, odpowiada naczelnik i zajmuje się inną ważną sprawą. Pciuch 24 nie był jednak tak doświadczonym listonoszem jak inne, starsze pciuchy. Chociażby jego rodzice. Tatuś Pciucha na przykład otrzymywał bardzo odpowiedzialne, spóźnione przesyłki i często zdarzało mu się, że musiał podróżować rowerem, żeby móc zdążyć w porę. A młody Pciuch dostał właśnie od tatusia i mamusi hulajnogę. I chociaż rodzice ostrzegali go, żeby nie zabierał hulajnogi do pracy, postanowił spróbować, jak będzie mu szło dostarczanie przesyłek za pomocą hulajnogi. Wskoczył więc na nią raz, dwa i szybciutko pojechał na ulicę Koszykową 12, mieszkania 5, do ciotki Patrycji Trąbalskiej. A kiedy był już przed drzwiami, przypomniał sobie, że musi sprawdzić termin przesyłki. A kiedy to ma być? Zapytał sam siebie i zajrzał do notesika. A, na sobotę. Ale jaki jest teraz dzień? Niestety, zupełnie zapomniał, że hulajnoga nie ma takiego licznika jak rower tatusia. To nic, pocieszył się Pciuch. Poszukam kogoś, kto mi pomoże.
Na dole siedział pan dozorca. Proszę pana, zawołał Pciuch. Bardzo przepraszam, jaki jest teraz dzień? A kto pyta? Zdziwił się pan dozorca. Listonosz Pciuch 24. A dlaczego pana nie widzę, panie listonoszu? Ponieważ ja tu jestem wczoraj, zawołał Pciuch i wyrecytował. Dzięki swej najwyższej klasie Pciuch wędrować umie w czasie i niewielkie ma kłopoty, idąc z wtorku do soboty. Aha, wspaniale, ucieszył się pan dozorca. Więc jeśli u mnie jest wtorek, to u pana jest teraz sobota, panie listonoszu. Dziękuję bardzo, właśnie o sobotę mi chodziło, oświadczył Pciuch i wrzucił telegram z serdecznymi powiszowaniami z okazji imienin ukochanej cioteczce Patrycji od siostrzeńca Adasia do skrzynki na listy, zadzwonił do mieszkania i odjechał na hulajnodze. Dziwny ten Adaś, mówiła ciotka Patrycja, czytając przez okulary telegram. Przecież do moich imienin jeszcze cały miesiąc, a on już wysyła życzenia super ekstra błyskawicznie. Bardzo dziwny ten mój siostrzeniec. Chociaż to miło tak wcześnie dostać serdeczne życzenia. Od razu widać, że o mnie myśli, lubi swoją starą ciotkę. A Pciuch 24 nigdy nie dowiedział się o swojej pomyłce i o tym, że zajechał hulajnogą miesiąc za wcześnie. Zresztą nigdy więcej taka pomyłka już mu się nie zdarzyła, dzięki licznikowi zainstalowanemu przez tatusia przy hulajnodze. Taka właśnie opowieść <clears throat> o jednej z postaci książki Bromba i inni. Pewnie niektórzy starsi pamiętają również bajkę, która była obecna przez wiele lat w telewizji. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Zachęcam do udziału w naszej akcji Czytamy, bo lubimy. Zachęcam do odwiedzania Biblioteki Publicznej w Opocznie. Zachęcam również do odwiedzania Miejskiego Domu Kultury, w którym mam przyjemność pracować, a w którym słowo i literatura jest obecne i to w formie mówionej i śpiewanej przez dzieci, przez młodzież, przez dorosłych na najwyższym poziomie. Dziękuję Państwu. Czytamy, bo lubimy.